Down small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Godzina 18, my robimy jeszcze kursa dzisiaj. Trzeba przywieźć coś na warsztat, żeby było co kręcić. Siemandero, rano jest już. No i wczoraj przyjechała. Jeszcze przed spaniem. 60 krwawiąca. Proszę, jak nakrwawiła. <clears throat> Silnik się skończył. I silnik będziemy reanimować tutaj. Także dalsza część opisu będzie w kolejnej części filmu, jeśli chodzi o ten sprzęt. A my idziemy na warsztat. Może rozpalimy. Dzisiaj trzeba sporo zrobić, bo Władek ma dzisiaj wyjechać. Władek ma zostać wyjechany. Nie ma co pierdzielić nawet. A żeby on został wyjechany, to dużo nie trzeba. Coś tam trzeba, ale dużo nie trzeba wcale, by się mogło wydawać. Tak więc tak. Ja się zajmuję rozpalaniem i zaraz wracam. Po 15 minutach konar płonie. Tam mam nacięte. Przed chwilą naciąłem. Musimy tutaj porządek zrobić z tym drzewem całym, co jest do cięcia. Tu nawpierdzielane po sam wierzch. Odpalam cały czas jednak od dołu. I dobrze mi tu wychodzi. W 7:30 czekamy na mistrza. W związku z powyższym, że jutro jadę do Warszawy, to muszę wykonać parę czynności jeszcze. Czyli tak, zdjąć koparkę z tamtej lawety, bo jadę tamtą lawetą, załadować sobie motor, bo będę wyjeżdżał wcześniej. No ale przed tym wszystkim muszę rozładować busa. Muszę rozładować busa, żeby dostać się do agregatu tynkarskiego i agregat wwieźć tutaj, bo mam przerwę w tej chwili dwutygodniową, chyba że coś się zmieni. I nie chciałbym, żeby mi zamarzł. Tam się nie da tak naprawdę wszystkiego spuścić, jakby się chciało wody. <clears throat> Tak więc przystępuję do rozładunku. No i agregat wyciągnięty. Zostało wwieźć go tylko tam ten pod dach do ciepła. Pół godziny roboty dla jednej osoby. No to tak jak kiedyś mój ojciec powiedział, jak stawy hodowlane spuszczali, że pół godziny strachu i worek ryb.
Następna z czynności. Krwawiąca 60. Albo krwawa Mary. Do zdjęcia. I zdejmiemy ją chyba tutaj pod tą wiatę od razu. Będzie zjazd. Tu jakieś alkoholizmy się odbywały. Pod wiatę i później sztywnym holem wypchamy tam. Chyba tak będzie najprościej. A laweta musi być przygotowana dzisiaj do zabrania Władka. Władysława. Palimy ulepa. Oj, oj, oj. Oj, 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 kurwa, nie zagada jeszcze. Ale on jest wredny. No i chuj, no i cześć. Próba numer 3. No, teraz to tak. Dobra, zdjąć się postaramy klasycznie, czyli niech zjedzie. Aha. Zaparło. O, suczka. Picabello. No i sama się rozładowała. Teraz będziemy pod Władka podjeżdżać. Zaraz. Bo wczoraj dostałem przy załadunku 60. Powiem wam, pięknie pachnie truskawkami. To jest taka naleweczka. Za naprawę 60 dostałem flaszeczkę. Za 20 zł nic się w Polsce nie zrobi, a za flaszkę kurwa wiele. Co zostało u Władka? O, komin jest. Dekle są.
Tu przytknięte, tu zatkane.
Tu zatkane.
No jeszcze.
Z tamtej strony trzeba jeszcze pompę, tak?
Przelew, pompa, no i te dekle są. Ale
Ten pedał, no się tego geja to trzeba zdjąć.
no to jest tak, to są drugie.
No.
Ale tak myślę, że do tego
Co?
Same dekle przytknąć.
I szmat napchać. Czytasz mi w myślach, Kuba, kurwa, powiem ci ostatnio.
A takie detale to się samemu zrobi i tyle.
No, on mówił, zresztą to już jest uzgodnione, że tam, gdzie jest jakieś miejsce newralgiczne, ma być niedopiaskowane, my sobie pomożemy sami, a żeby gdzieś tam nie napchać, nie uszkodzić, bo aluminium też się inaczej piaskuje przecież, jest delikatne. A on ma piach gruby, bo tutaj trzeba takim, bo jest, no to stara farba, ruska farba, to nie jest taka jak na...
Mioca nie ma miocy.
Dokładnie. Koła na dwie szpilki, tu i tu wszystko jest ok. Guma na liwarek. Kurwa, Pieter. Trzeba będzie wyjeżdżać zaraz.
Robota idzie.
Jak zła. No i Władek przygotowany do wyjazdu.
Czekaj, bo cię zakurzę.
Władek pozabezpieczany. Wszelakie tylko były otwory, to zostały zakryte. No i co? I trzeba podjeżdżać. Dzisiaj już powoli za WSK się zabieram, ale to nie będę tam za dużo gadał. Co byście się nie rozstroili tym pięknym filmem dzisiaj, materiałem. O kurwa. Rwie. Te rury nie będą przeszkadzały. A linka powinna sięgnąć po Władka teraz. Dobra, dostawiam najazdy i zasięg się kończy chyba. On poleci, nie? Czekaj. Zrobimy timelapsa.
I tak szybko poleci. <laughs>
No już nie będę przyspieszył.
Jak będę jakoś zrobił na koło.
Auć, kurwa, kolanem. Dobra. Nie, dawaj go spokojnie. Chuj tam poleci. Chuj poleci. Teraz może powiedzieć, Władysław.
Czekaj, Kuba, bo to nie tylko ty chcesz oglądać. Dobra, bo wyrwie zaraz. Pasi. No jedziemy. Nie ma co. Ale błocko! Ale pięknie buta wjebałem. Chciałem zabrać tylko te canki. Ups. Nie mam daleko, z 15 km, tak więc. Na luzie chyba, nie?
Tym razem się udało.
Za nisko ramię jest pod
Jesteś tego pewien? <laughs> O. Ona chyba też nie.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, kurwa, strach jak chuj.
Ja to się tylko bałem, żeby się najazd nie wyśliznął.
Ja się tylko bałem, żeby to się nagrało.
Dobra.
Motor załadowany. Ja nie wiem, wspominałem czy nie, został sprzedany dla widza. Umówiliśmy się z połowie drogi w Piasecznie pod Warszawą, mam go oddać. Kolega jest z Iławy, tak więc w połowie drogi mniej więcej, może on będzie miał nawet ciutkę dalej. I jest okej. Ja się cieszę. Idę dokumenty jeszcze przygotować, żeby wszystkie zawieźć i lecimy dalej z tematem. Dobra, mamy godzinę 14. Trzeba się tak zająć trochę tutaj porządkami. Ja też muszę tutaj WSK wyprowadzić w pewne miejsce. Tutaj farba to jest utwardzacz i podkładówka, epoksydówka dla Władzia na pojutrze, bo pojutrze Władzio wraca i od razu zostanie potraktowany. I rozcieńczalnik. Siedzi, stoi sobie przy piecu, żeby ładną temperaturkę łapała.
Będzie fioletowy?
Nie, nie, to jest chyba srebrny, siwy, nie?
Pewnie szary zwykły.
Na pewno.
Czekaj. Gdzieś piszesz.
Siwawy będzie. No i teraz skoro 60 wchodzi na warsztat, czyli prawdziwy warsztat się zrobił, no to musi być już kurwa goła baba, nie? Kalendarz z gołą babą musi być. Już nie ma żartów. O żartach była mowa wcześniej, teraz to już jest na poważnie wszystko. W 60 mówiłem, jest generalny remont silnika do zrobienia, a tutaj mamy generalne porządki do zrobienia. Władek wraca i tak na to samo miejsce. 60 wchodzi przodem w stronę pieca na środek, tak żeby było wygodnie przy piecu i ciepło pracować. Motory ustawiam sobie zaraz w jednym rządku.
Tak żeby mi nie przeszkadzały, nie kolidowały w chodzeniu. I WSK wchodzi tutaj na swoją już pozycję wyjściową, startową, gdzie będzie kontynuowana praca naprawcza. A, przyszła wiązka elektryczna, tak więc idę chyba przyniosę. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, mamy godzinę 15 za 10. Warsztat ogarnięty w miarę, jeszcze tutaj porządkujemy. Klucze wróciły na swoje miejsce, ósemeczki gdzieś brakuje. Ona może być u mnie na stole, ale nie gwarantuję. Motory poszły w jeden kąt. CZ-ka dostała pokrowiec, bo ona już się w życiu nacierpiała. To jest i tak do generalnego remontu. To jest nie moje, ale przykryłbym, tylko że już nie mam czym, chyba że zaraz folię jakoś odwinę. Dniepr, on ma być upierdolony. CZ idzie do malowania głównego remontu, ale najpierw komarek. One są w sumie nawet tak ustawione, żeby było mi łatwo. WSK już jest na swoim miejscu. Nie odebrałem jeszcze tych kabli, znaczy one leżą w domu, bo kurier tam dzwonił, że przywiózł już, nie? Ale już się tym dzisiaj zajmować nie będę. Na chwilę obecną kończymy. Na warsztacie jest gorąco, strasznie, powiem wam. I widzimy się jutro w kolejnym filmie. Może coś przyciągniemy ciekawego spod Warszawy. Hej!